Cześć, dzień dobry i witam Was w kolejnym vlogu, moi drodzy. Ja nie wiem, czy to ze mną jest coś nie tak, ale chyba najwyraźniej tak, bo no <laughs> nie mogę sobie, słuchajcie, poradzić z deską do prasowania. Ja w ogóle nie wiem, co ja miałam w głowie, kupując tak wielką deskę do prasowania. Nie mam w ogóle na nią miejsca. Działa to? Działa. Przydałaby się mniejsza deska do prasowania, albo przydałoby się to takie urządzenie, co ma taki, wiecie co, stojak i to jest taka parownica, coś takiego. To by mi się przydało, ale to też w sumie dużo miejsca zajmuje. No dobra, nieważne. W każdym razie jesteśmy podczas ogarniania się, tak jak widać. Make-up już jest zrobiony, włosy też są w miarę ogarnięte. W sumie nie są ogarnięte, bo trzeba je rozpuścić. I muszę, słuchajcie, wyprasować. Co wyprasować? Moje szmaty. Jak ja tego teraz nie zrobię, to potem tego w ogóle nie zrobię, bo zawsze jest tak, że jak wyciągam z suszarki, to one są spoko te ubrania, nie trzeba je prasować, ale w momencie, kiedy ja je przytrzymam tak jeden dzień i potem je wyciągam, bo zapominam o tym, że w ogóle się wysuszyły, to potem są, o proszę bardzo, takie gnieciuchy i często jest tak, że ja po prostu wkładam je do szafki i potem nie mam się w co ubrać, bo wszystko jest pogniecione, a mi się nie chce prasować. Także zrobię to od razu. Prasujemy to od razu, żeby po prostu, wiecie, żyło się lepiej. Żyło się lżej. Nie wiem, czy ja wam to mówiłam, czy chyba mówiłam, <laughs> że nienawidzę prasować. Nienawidzę prasować i nienawidzę składać prania. To są dwie czynności, których serio nie lubię robić. I mam, słuchajcie, taką przekminę, że baby tak mają, obstawiam, że większość kobiet tak ma, że my w szafie mamy więcej ubrań, ale takich ubrań po domu, nie? Czyli taka, wiecie, takie szmatki i więcej jest tych ubrań, właśnie takich po domu, niż ubrań, w których można wyjść. Po prostu wyjść z domu. Ja tak na przykład mam. Obstawiam, że wy też pewnie tak macie, że 3/4 waszej szafy to są ubrania, w których chodzicie po chacie, a 1/4 to są takie ubrania stricte gdzieś tam do wyjścia, czy po prostu zwykłego wyjścia, czy gdzieś tam wyjścia sobie na miasto. Dramat, trzeba to zmienić. Prasujemy. Ja to jestem, słuchajcie, udana, bo podczas zamówienia wzięłam i źle wpisałam swój numer. I dzięki Bogu, że mam aplikację. Nie, to nie w aplikacji. Na maila przyszło. Tak. Ja zamiast... No, źle wpisałam. Ja pierdykam. Dlatego mi nie przyszło powiadomienie na SMS-em, tylko mi przyszło powiadomienie na maila. Pierdykam. I bym się pożegnała, słuchajcie. Odbierz paczkę. Pożegnałabym się ze swoją paczką. Słuchajcie.
Dzień stał się lepszy. No i człowiek tak, słuchajcie, dzisiaj praktycznie przez cały dzień jeździ i załatwia i co? I odbiera paczki. Dzisiaj jest dzień paczek, moi drodzy, także wracam do domu i otworzymy sobie paczuchy, dwie, i w sumie jestem najbardziej jednej ciekawa, dlatego że to jest paczka PR-owa, ja w ogóle nie wiem, co tam jest, więc lubię takie paczki otwierać, jak nie wiem, co tam, wiecie co, o Jezus jest! Ogólnie jedną otworzyłam w aucie już, bo byłam ciekawa. Też musiałam sprawdzić, czy na pewno wszystko przyszło. Jej akurat teraz Wam nie pokażę, dlatego że jest to współpraca, którą gdzieś tam muszę w niedalekiej przyszłości nagrać, więc niedługo też ją w sumie zobaczycie. Więc to na razie odstawiamy na boczek, bo to tym się zajmiemy później. Tu jest paka, ale to też w sumie nie jest moja. W sumie zapłaciłam za nią, <laughs> ale nie jest moja. I otworzymy sobie tutaj te dwie. To jest PR-owa, nie mam żadnego pojęcia, co tam jest. Jakaś lekka. A tutaj mi przyszły... Czekajcie, znajdziemy sobie statyw. Położę Was na statyw, żeby wygodniej mi się tutaj wszystko ładnie... Jezus, ja mam taki syf. Ja mam taki syf w tym domu, że to jest po prostu obłęd. Znaczy, nie jest jakiś nie wiadomo jaki wybitny ten syf. No ale jest. Ale jest. A to, co ja... Słuchajcie, to, co ja mam w aucie, to się nie mieści w głowie. To się naprawdę nie mieści w głowie, to co ja mam w aucie. Ja dzisiaj odbieram Maksymiliana i jedziemy do moich rodziców. I ja po prostu sobie u moich rodziców posprzątam to auto, bo tyle, ile jest tam śmieci. Wstyd! Tworzymy sobie szybko Jim Glamour. Ogólnie ja z tą marką nie współpracuję, ale od serducha mogę Wam polecić majtki tam. Ej, słuchajcie, naprawdę majtki mają naprawdę mega fajne i ja ogólnie zamawiam sobie zawsze te z wysokim stanem, bo tak wszystko tutaj, wiecie, ładnie zbierają to, co gdzieś tam nie powinno sobie wystawać. I zamówiłam sobie takie... Ej, one nie są różowe, one są takie bardziej fioletowe. Krótkie spodenki. Jak mnie drażnią te wystające ramionczka z tej bluzki. Staram się tutaj je regularnie poprawiać, ale cały czas mi wychodzą. Dobra, nieważne. Zamówiłam sobie krótkie spodenki. Nie będę ich teraz przymierzać, bo nie mam zbytnio czasu. Muszę iść teraz szybko coś zjeść i jechać szybko po Maxa. W ogóle te ubrania z Jim Glamour, one są, słuchajcie, takie malutkie. Zawsze przychodzą takie malutkie, ale jak się je ubierze, wszystko fajnie, elegancko wygląda. I teraz co? PR-owa. Szybko otworzymy tą paczuchę. Nie wiemy, co tam jest. To jest najbardziej ekscytujący moment. No halo. Ja zawsze mam obawy, słuchajcie, że się wezmę i przetnę nożem. Za każdym razem. Mam schizę po prostu na tym punkcie. Jest ona lekka. <laughs> No to mamy, jest lekka.
Niebieskie, okej. Karton w kartonie. A w kartonie... Co ja tutaj mam? Co to w ogóle jest? Czy twoje włosy są suche, matowe i nie układają się tak, jakbyś tego chciała? Wypróbuj Money Mist Color Wow. 69 mniej uszkodzeń włosów, 82% mniej puszenia. Moje włosy nie są puszące się. I am ready to go. No to go. Coś takiego przyszło. Ja nie wiem, słuchajcie, muszę sobie po prostu poczytać. I co? Będziemy testować. Kto wie, może będzie to warte polecenia. Jeszcze tego nie wiem. Więc jak będzie warte polecenia, to wam polecę. Póki co trzeba to przetestować. Dobra, idę chyba sobie zrobić jakiegoś szybkiego omleta. Tak na szybkości. I jadę po Maxa. Dobrze, że zaparkowałam, słuchajcie, obok domu, dlatego że Max wczoraj dostał od taty coś takiego. To jest elektryczne. I słuchajcie, jest to mega ciężkie. Mega ciężkie. Naprawdę. Ja jestem ogólnie silną kobietą, ale to jest w opór ciężkie. Jest to jakiś elektryczny rowerek. No i z racji tego, że Maxowi się tak to bardzo spodobało, to dzisiaj powiedział do mnie, żebym go odebrała z przedszkola i żebym koniecznie wzięła ze sobą ten rowerek. A z racji tego, że jedziemy dzisiaj do moich rodziców, tak jak mówiłam wam wcześniej, to po prostu wezmę ten rowerek tam też do nich, żeby tam mógł sobie pojeździć. Także biorę to, zjadłam. Oczywiście uwaliłam się keczupem. Trochę starłam, więc mam nadzieję, że nie będzie jakiejś większej plamy. Zajadę jeszcze tylko do Tali na kawę, bo tam pisała do mnie, czy do niej wpadnę na szybkiego. Więc myślę, że taka 20-minutowa kawa mnie nie zbawi. Przebrałam bluzę, dlatego że zrobiło się dość chłodno na dworze. Więc mówię, nie, Dominika, ty już jesteś stara. <laughs> Dobra, bez przesady. No ale wiadomo, jesteś już starsza <laughs> i trzeba gdzieś tam dbać o te swoje zdrowie. A gdzie ty biegniesz? Tu jest nasze auto przecież. No to on już się przyzwyczaił, bo my zawsze tam parkujemy.
Ja już umiem otwierać.
Za garażem. Teraz. Puść. No i teraz. Pokaż to, pokaż to. No co ty? Jak ty otwierasz? Niezły syfek.
Nie widziałaś? Tu się zmienia tryby.
Co tu się zmienia?
Tryby.
A ty masz na jedynka. Jedynka to mocny czy nie? Jezus, ja się na tym nie znam.
No trochę mocny jest ten inny.
Naucz babcię.
Nie. Mniku, proszę.
<laughs> Mama przed chwilą nie chce, nacisnęła manetkę.
Proszę, Mnieczku. Proszę.
Tylko ostrożnie, Max, bo ja się boję ogólnie. Czekaj, czekaj, no wolniej, wolniej, wolniej. Ze mną wolniej, a z kołą pewnie szybciej, szybciej. Ty, to co, ja będę musiała biec za tobą?
Czy jak?
Zabiegnij.
No nie no, Maksymilian, to jest bez przesady. Ogólnie trochę słabo, bo ja idę na piechotę, a rowery rodziców są na strychu. I w sumie nie chce mi się iść po ten rower, więc będę musiała chyba takim szybkim tempem
Mamo, muszę się podrapać w ucho, bo mi swędzi.
na dół. No to się podrap.
Jej.
Git? Wolałabym jednak, żeby on jeździł na zwykłym rowerze. Znaczy ma zwykły rower też tutaj u moich rodziców, ale wczoraj dostał ten, więc wiadomo, że jest podjarany i gdzieś tam teraz chce na tym
Ten jest lepszy, bo to jest motorowy.
motorower.
Mamy rower taki elektryczny rower.
Ja jestem za tym zwykłym rowerem. No ale od czasu do czasu... Czemu nie? Jeszcze tylko tak chciałam wam powiedzieć, że osoby, które jeżdżą na elektrycznych rowerach, to są oszuści, bo oszukują.
Mamo, czekaj na...
I ty też jesteś oszustem.
No wiem.
Wiesz o tym?
Wiem.
Szybka zmiana planów, ponieważ stwierdziłam, że ja nie będę za nim biegała tak, bo on jednak na tym rowerku elektrycznym dosyć szybko jedzie i wpadłam na pomysł, że po prostu wrócimy sobie do domku, ja wezmę swoje rolki i po prostu ja sobie pojeżdżę na rolkach, a Max pojeździ sobie na... Gdzie jest klucz od auta?
Rowerze.
Na rowerze. Tylko teraz pytanie za 100 punktów.
Elektrycznym.
Elektrycznym, dobrze. Pytanie za 100 punktów, czy mój palec jest już na tyle sprawny, żeby móc jeździć na rolkach, bo w sumie nie wiem, czy ja wam mówiłam, ale ja miałam, słuchajcie, palca złamanego, dużego w stopie lewej.
No pamiętam, przez szafę, bo spadła ci szafa.
Nie, to nie, to jest inna historia. To jest inna historia. Po tej sytuacji, co mi spadła szafa na palca i rozwaliła mi macierz i schodził mi paznokieć, to parę miesięcy później, w sumie pół roku później, znowu w tego samego palca się uderzyłam, ale już się tak uderzyłam, że go połamałam i skrzywił mi się. Nie... A, słuchajcie, długa historia, nie będę wam nawet opowiadała jej, ale summa summarum nie poszłam do chirurga i palec mi się tak zrósł, że jest po prostu krzywy i jeszcze troszeczkę mnie pobolewa i teraz pytanie, czy ja dam radę jeździć na rolkach. Zobaczymy. <laughs> Są te rolki tam?
Co?
To...
I mała walizeczka.
Walizeczki nie chcę, chcę rolki. Dałam Maxowi telefon swój z latarką i wszedł pod łóżko. I co?
Siemka, tu jestem pod łóżkiem.
Dobra, ale co? Są czy nie?
Tylko jedna.
No muszą być dwie.
I no jedna jest.
Ale muszą być dwie. Jak jest jedna, to też musi być gdzieś tam druga. Poszukaj na bokach.
Mama, mam.
Masz dwie?
Mam.
To dawaj, wyciągaj. Dasz radę wyjść?
I no dam.
Dasz, dasz, dasz.
Uda. Ma się udać. Ma się udać. Jej. Mam. Mam dwa.
Dobrze, super. Powoli, powoli wychodź, żebyś nie walnął w głowę.
Biorę po jednej.
A, <laughs> to będziesz musiał teraz wrócić po drugą.
Yeah! Piona. Nieźle, dawaj. Jeszcze jedna. Gorzej jak włożę nogę i nie będę mogła jeździć, bo mnie będzie bolał palec. Masz drugą?
Mam!
Ciszej. A co to jest?
I jestem młotek!
Młot.
Dmuchany. Dmuchany!
Okej.
Dmuchany!
Super. Piąteczka, piąteczka jeszcze raz. Dziękuję.
Proszę telefon.